To naprawdę trudne zawody, więc w sumie niewielu chętnych jest do ich organizacji. Z drugiej strony, gdybyśmy te zawody robili źle, no to na pewno nie organizowalibyśmy ich ponownie. Wiemy, że nie jest to łatwy sport i żeby osiągnąć w tym sporcie właściwe i satysfakcjonujące wyniki, trzeba poświęcić mnóstwo pracy i mnóstwo swojego czasu. Więc szanujemy to, że wymagają od nas, ponieważ sami z siebie dają bardzo dużo.
Z roku na rok poziom jest wyższy. Na przykładzie podam, że już w dniu dzisiejszym padło 17 rekordów Polski. Startuje wielu uczestników zawodów, tych mistrzostw Polski i Polskiego Związku. Wiele rekordów jest naprawdę wspaniałymi wynikami. Przypominam, że są to zawody, które eliminują część zawodników do Uniwersyteckiego Pucharu Świata w trójboju siłowym.
Na Ampach jest zawsze super atmosfera, zawsze organizacja jest na wysokim poziomie. No i to są zawody, na które się po prostu czeka i pracuje cały rok, żeby tu przyjechać do Katowic, wystartować.
Uwielbiam tą atmosferę i tych niesamowitych ludzi. Są zupełnie inni niż na ulicy. Zawsze ktoś ci pomoże, uśmiechnięci. Jest super, naprawdę.